Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z agar kropka i o. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Lecimy sobie Europe i Play i zobaczymy, znowu nie pokazałem sobie, nie, nie wziąłem sobie Show Mass. Znowu zginę, znowu zginąłem, ale lecimy play i od razu lecimy dalej. Mam Show Mass, więc lecimy sobie w tym momencie jeszcze dalej i mam nadzieję, że tym razem znowu... Serio, gość taki, z takich wielkości, a nie chyba, że on się rozbił, a nie... A nie kurde, ale wydawało mi się, że, że specjalnie się, się, wiecie, przepołowił, żeby mnie dogonić. Co było dziwne, bo ja miałem, kurde, nie wiem, dwadzieścia punktów czy coś, ale a on miał, kurde, nie wiem, z tysiąc, ale on się chyba po prostu przepołowił, tak, znaczy w sensie rozbił na minie, tak mi się wydaje. Bo to było dziwne, zwłaszcza, że był rozbity i jakby pomimo tego, że był rozbity, jeszcze by się rozbijał na małe kawałki, to raczej by to było głupie, więc... Więc pewnie się rozbił po prostu na minie. Dobra, lecimy sobie dalej. Mam nadzieję, że wszystko mi pójdzie po mojej myśli. Tym razem zdobędę pierwsze miejsce i chociaż troszeczkę się tutaj, kurde, ustawię bardziej. I, i troszeczkę dłużej się utrzymam na tym, na tym miejscu, bo poprzednio, w poprzednim odcinku też miałem chyba drugie miejsce, ale nie wiem, bardzo, bardzo krótko. Plus do tego ten poprzedni odcinek był strasznie, strasznie wkurzający dla mnie. Co chwilę, kurde, ginąłem albo, albo w durny sposób, albo, kurde, nie mogłem nikogo zjeść, nie? Miałem, kurna, dwa tysiące siedemset, do tysiaka spadłem chyba, nie, dobra, przesadzam, ale strasznie, strasznie spadłem, po prostu dlatego, że nie mogłem nikogo zjeść, bo nikogo nie mogłem dogonić, albo jak już kogoś goniłem ym, i zaciągałem w kleszcze z innym graczem, to zawsze tamten gracz go zjadał, a nie ja. Zawsze. O cholera, o cholera, o cholera, o cholera, o cholera, no to chyba jeszcze jestem w dupie, coś mi się tak wydaje, ale nie, no dobra, udało mi się uciec, jakimś cudem udało mi się uciec. No tutaj jest ten M, M jest czwarty w ogóle na świecie, więc trzeba trosze, troszeczkę tutaj przed nim, na niego uważać, nie przed nim uważać, przed nim to trzeba spierniczać. Dobra, ja sobie tutaj zbieram, widzę, że już mam sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt to już nie jest tak wcale mało, znaczy to dalej jest mało i powinienem mieć więcej tak naprawdę, ale... O cholera, gościa sobie zjem, tylko że to już będzie po mnie. Chyba, chyba że, chyba że, chyba że, chyba że, dobra, jakoś mi się udało, dobra. Jest dobrze, ten random tam jest, aha, to jest random, jest cały taki duży. A, a nie tylko, nie, nie jest tylko taki malutki, a myślałem, że kurde, tylko tą jedną kulką jest. Ale dobra, na szczęście mnie nie zjadł. Gdyby był tylko jedną kulką, to prawdopodobnie byłoby już po mnie, bo bardziej się skupił na zjadaniu mnie niż na uciekaniu przed tamtymi. A tak to właśnie bardziej myślę skupił się na, na uciekaniu przed tamtymi, bo gość myślę, że mógł mnie zjeść. Jakby mnie jakby troszeczkę bardziej pomyślał, jakby troszeczkę lepiej wszystko zrobił, to myślę, że mógłby mnie zjeść. Na szczęście mu się nie udało i dzięki temu mogę po prostu kontynuować moją podróż, moją przygodę tutaj. Co, co, co to było? Co to było, Olka? Co to było, Olka? Że kurde Niemców wspierasz, Olka? Olka. Już, już ja cię kurde znajdę kiedyś, ty. Tutaj jesteś proniemiecka, nie podoba mi się to. Co to ma być? Rodaków byś wspierała. Co z tego, że nikt nie wie, że jestem Polakiem, bo mam taki nick, że nikt by się nie domyślił. Ale nieważne, dobra, lecimy. Może kurna myślała, że jestem Turkiem, bo Kungurelis to takie w sumie Mo- można by troszeczkę pod Turków podciągnąć, trochę lipa, nie? Trochę dobra, chodź tu satanisto, zjem cię, już nie będę cię aż tak oszczędzał, trzeba się tutaj szybko wzbogacić, trzeba się szybko wzbogacić, nie będę się tutaj pierdzielił. Kurde, tutaj widzę, że hajsownik mnie zaraz zje, kurde. Williams, jestem swój, nie dałem sobie hashtagu, to wiem. A może dam sobie hashtag, kurde, i powspółpracujemy. O, to kurde mogło być ciekawe, ciekawe. Dobra, to tak zrobimy sobie, jak zginiemy, to sobie zmienię nick. Mm, mam nadzieję, że wszystko... O, cholera jasna, random. No i już jest po mnie, nie? No już jest po mnie, niestety. O, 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 dlaczego ten... Aha, random... O ja pierdzielę. O ja pierdzielę. No powiem wam, że nie jest dobrze. O, cześć Kucinek. Jeszcze nie mam hashtagu, to cię zjem. Jak będę miał hashtag, to, to, to przestanę, ale... Ale jeszcze nie mam hashtagu, to cię wpierdzielę, co? Co ty na to? Dobra. Kurde, tamtego widzę, że próbujesz rozbić, a ja spróbuję... O kurde. Nawet mu się udało. Patrzcie, jak się skurczybyk od razu rzucił na niego. Jak się od razu rzucił na niego, skubany. Ja też sobie, kurde, go rozbiję. I co? Może nie jego, tylko kogoś innego, co? Kucinek. Ojeny. Może być niedobrze. No dawaj, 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 dawaj. Tam on próbował kogoś ten, kogoś rozbić, a, a wsparł, wsparł tego, a ja mam nadzieję, że dam radę gościa sobie ubić. Byłoby dobrze, jakbym go, jakby mi się go udało złapać. Kurde, chociaż to nie jest chyba takie proste. Tak mi się wydaje, że to niestety nie jest takie proste. Cholera, gość mi ucieknie. Gość mi ucieknie. No to lipa, no to lipa, chociaż kurde, nick ma naprawdę kreatywny. Gościu. Ale spoko, no tak to już niestety bywa. No i mi uciekł, no i mi uciekł. Dobra, mam trzysta trzydzieści trzy, więc w sumie nie jest tak tragicznie, skoro mam taką masę. Chociaż mogłoby oczywiście być lepiej, ale jak na razie żyję, wszystko jest w porządku. Mam nadzieję, że Ameli mnie nie zje. Ale ta Ameli może mnie troszeczkę, kurde, próbować zjeść, bo wcale nie jest... Nie jestem już aż taki mały, więc... Prawda, wątpię, żeby... O, Dodge! O kurde. Ej, nick. O cholera, random się rozszalał, kurde, już jest pierwszy. No nie, i oczywiście do randoma pójdzie, no dlaczego, kurde? I tak było zawsze, kurde, w poprzednim odcinku, no. I teraz jest dokładnie tak samo, zawsze, kurde, jak ja już kogoś, kogoś mam mieć, już go ten, to zawsze idą do, do kurde, tego drugiego, a nie do mnie, kurde, jakby wszyscy byli w jednym wielkim sojuszu i tylko ja bym był tutaj sam, kurde. Ja pierniczę. O, Turku, Turku, chodź tutaj do mnie, tylko czekajcie, ach. Chodź tu, kurde, Turki. No do... Nie dam rady, no nie dam rady, no nie dam rady, no. Dobra, tego chociaż, chociaż tego zjem. Erf, Erf ani mnie nie zje, ani ja jego nie zjem, więc tutaj mm, bez żadnego pierdzielenia. Chyba że kurde, jak on mnie będzie gonił, ja będę jadł te wszystkie te geski.
To może... Oj, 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 o, tutaj ktoś na mnie wpadł, nie wiem dlaczego. Ja jeszcze chyba jestem za mały, żeby go zjeść, ale właśnie tak chciałem iść, że może on nie będzie gonił, ja sobie będę jadł te wszystkie rzeczy, ja będę, ja będę rósł, a on ze względu na to, że będzie mnie gonił, nie będzie tego jadł. I dzięki temu wygrał. O, tutaj gość się podłożył, chyba coś musiał przyawszyć i po prostu zatrzymał się i dał się mi zjeść. Dał mi się zjeść, powiedzmy, tak, tak, tak to będzie chyba bardziej poprawne. Kurde, ten random cały czas jest pierwszy, czyli to raczej nie są jego dwie największe kulki, tylko on jest rozbity na cztery kulki, tak mi się wydaje, bo inaczej byłby za mały chyba, żeby być pierwszym, chyba że dostał w dupę, no ale to było, nie, nie wiem, wydaje mi się, że byłby za mały, więc, więc w porządku. Tutaj widzę, że ziemia, kurde, cały czas tutaj, kurde, no jest sobie, ale, ale jest cały czas takich rozmiarów, że ja nie mam co, co szukać, kurde, u niej, bo, bo nie jestem w stanie jej zjeść, bo cały czas jest mniej więcej taka jak ja, kurde. Widzę sank. O, Sanik się rozwalił. No dawaj zjedz, dobra, chociaż część zjadłem. O cholera. No, panie kolego musztardowy, niestety, niestety. W sensie nie niestety kolego musztardowy, tylko niestety ziemia, bo kolega musztardowy ją zjadł, no, w tym sensie. Dobra, nieważne. Lecimy sobie w takim razie dalej. Tutaj jakiś sang, ale nie będę go sobie bił. Do, na tego to mi się chyba nie opłaca rozpękiwać, tak mi się wydaje. Ale na tego to już bym się mógł rozpęknąć, tak żeby zjeść obu, tak? Dobra, czekajcie. Pyk! Pięknie! O to mi chodziło. Oj, oj, panie Rusku, do widzenia. O kurde, on się zaraz powiększy. Spierdzielam, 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 bo jak on się powiększy, to już mnie w ogóle zje. Ja pierniczę, no ale wtedy będzie mi łatwiej uciekać, więc w sumie tutaj tyle dobrego. Tak, nie, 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 nie goni mnie, nie goni mnie, ale, ale miałem szczęście. Tak mu mało zabrakło, żeby mnie wpierniczył, ale tak malutko. Kurde, tak też cały czas mam, kurde. W poprzednim odcinku miałem, ale był beznadziejny odcinek. Ja cały czas o nim gadam, bo ja go, kurde, nagrywałem, nie wiem, godzinę temu, nie wiem, może dwie godziny temu, więc wiecie, jakby jestem troszeczkę na bieżąco. Ale dobra, nieważne, więc lecimy sobie dalej. Mam nadzieję, że uda mi się uzbierać jak najwięcej punkcików, jak najwięcej punkcików. Dawaj te, tego time'a, dawaj tego teama, dobrze. Dziękuję ci, Tima, że dałeś się wpierniczyć. Mam nadzieję, że kurde zaraz uda mi się dobić do topki. W ogóle ten M, który był wtedy taki ogromny, kurde, już jest tylko dziewiąty, a był pierwszy chyba, nie, był czwarty, więc troszeczkę go chyba, chyba rozwalili, albo po prostu nie udało mu się urosnąć tak jak mi. Ja też tak przez jakiś czas miałem, że kurde po prostu, że po prostu właśnie, jak to się nazywa? No, że, że to wcale nie chodziło o to, że, że kurde mnie zjedli, tylko ja po prostu malałem, bo kurde byłem duży, nie, nie miałem co jeść, tak? I po prostu spadała mi masa i spadała mi ta masa i spadała mi... O, dzień dobry kolego, nie wiem dlaczegoś ty tutaj wlazł. Chyba po to, żeby mi się oddać, ale bardzo dziękuję za to, że, że mi się oddałeś. Cześć Hiszpanio, może chcesz mnie wesprzeć, co? Może chcesz mnie wesprzeć w moim byciu i dobijaniu do topki? Nie chcesz? No, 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 no szkoda, no naprawdę szkoda, że nie chcesz, no ale no trudno, no już przeżyję. Tutaj widzę Hana, Hana Szwancz, czy jak ty się tam nazywasz, kurde.
Hans, a to jest Hans, a nie Hanna, kurde, nie umiem patrzeć. Hans Schwanz. No to rzeczywiście, kurde, widzę, że... że to jest Niemiec, to na pewno. O, panie Kulko, która mi spierniczyła wtedy. Kurde, no dużo większy to nie jesteś niż wtedy, przy naszym ostatnim spotkaniu. A ja troszeczkę urosłem, więc bardzo się cieszę z tego, z tego względu. Kurde, tutaj mógłbym się w sumie jakoś ro- rozpęknąć. O, widzę F F. Tego F F-a bardzo chętnie sobie zjem, ale nie no, cholera, nie, tam jest ktoś większy ode mnie, cholera. O, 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 panie Rusku, panie Rusku, dzień dobry. Dzień dobry, panie Rusku. Chyba pana zjem, co? Chyba pana zjem, co, panie Rusku? Chyba pana zjem. Oj, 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 jak mi przykro, panie Rusku. Jestem szósty, bardzo ładnie, pięknie. Gościa nie wpierniczę, jestem, jest, jestem niestety za mały, w sensie on jest za duży dla mnie do zjedzenia, w tym sensie, bo ja za mały to ja nie jestem, bo mam, kurde, już jestem, mam szóste miejsce, bardzo mi się to podoba, przed chwilą nawet nie byłem w topce, teraz mam siódme miejsce, co prawda, bo troszeczkę spadłem, ale ja się tutaj nie zniechęcam, jeszcze jest szansa na to, żeby zdobyć nawet pierwsze miejsce, więc tutaj nie ma co narzekać. Panie Dogi, Doge, chodź no tutaj do mnie, chodź no tutaj do mnie, panie Doge. Tutaj kurde jest ten random, randoma to się troszeczkę boję, wiecie, dlatego chyba spierniczę, chociaż kurde, dawaj, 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 dawaj. Ten M tutaj jest, ten M tutaj jest. Ja cały czas idę tutaj, o nie, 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 o nie. I oczywiście M go zje, a jak M go zje, to się powiększy tak, że zje też mnie. No nie, i tamten go zje. Williams, kurde. Dobra, spierniczamy. Damy, da, damy Williamsowi chyba zjeść tego dogie. Dobra, ja spróbuję pójść ten... Nie, nie pójdę tędy. Rozbiję się, aż taki mały nie jestem niestety. <gasps> O ty śmieciu, kurna dogę. Ja pierniczę, no, nienawidzę go, a ja nie mam gdzie się ukryć. No to to już jest po mnie, nie? To już jest po mnie. <gasps> Williams, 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 chodź tutaj. Tak, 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 tak. Dobra, chrzanić tamte, tamte pojedyncze kulki, chodź tutaj, Williams. M- mam, mam te dwie kulki, dalej jestem siódmy, więc nie ma tragedii. Co prawda mam tylko jedną kulkę, bo tamta kulka nie ma szans na, na, na przeżycie, tak, tak myślę. No nie, jeszcze Williams, dlaczego do tamtego się dałeś, no. Ale jestem szósty, nie ma, nie ma tragedii. O, dobra, częściowo przynajmniej do mnie poszedł, kurde, bo to ten M to już jest pierwszy, nie? To jest, to jest lipa. To jest lipa, ten, ten M jest pierwszy, ale na szczęście odpuścił, na szczęście odpuścił, a dobrze, że odpuścił, bo tutaj już jest koniec. O nie, on chyba jednak nie odpuścił. Chyba jednak nie odpuścił, dobra, ja tego... Tamtego gościa pomarańczowego nawet nie będę próbował zabić, bo i tak mi się go nie... Znaczy jakbym się, jakbym się postarał, to bym go zjadł, bo on był w rogu tak naprawdę. Tylko że ja bym chciał uciec przed tym M-em, bo się go boję, cholera jasna. Jednak mimo wszystko boję się tego M-a. Dobra, na szczęście mina jest za mną, więc on się nie rozpęknie, żeby mnie zjeść i tyle dobrego. Ale tutaj już tej miny nie ma i, i to będzie G G dla mnie chyba. A nie, może i nie. Dobra, lecimy w takim razie na górę. Gun, Gun, jesteś moją jedyną nadzieją.
My only hope. Dawaj, chodź tu. Gun, Gun, liczę na ciebie, liczę na ciebie, Gun. Nie łącz się na razie, po prostu daj mi się wpierniczyć, co? Pierdut, pięknie. Dobra, połowa Guna jest moja, jestem piąty, jest naprawdę, naprawdę dobrze. Jest naprawdę, naprawdę dobrze. Bywało lepiej, co prawda, ale jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Pomimo tego, że straciłem, że mnie rozpękł ten dogi głupi, czy tam dogej, czy jak on się tam kurde nazywa, to jest naprawdę, naprawdę nieźle. Bo już się zdążyłem, znaczy połączyć, nie, nie połączyłem się tak naprawdę, bo zjedli mi wszystkie tamte kulki, ale odrobiłem się, zjadłem kolejnego typka, tutaj ten Rusek głupi, którego goniłem i ach, dobra, to dzięki niemu w sumie byłem taki duży, więc, więc to mi się bardzo podoba, ten, ten Rusek mi się podoba. Znaczy, nie, nie, no homo, nie? <laughs> To, ta, tak, to, tak to zabrzmiało, że naprawdę, kurde, zwłaszcza, że niedługo chcę być, chcę, chcę sobie walnąć hashtag, nie, nie hashtag, ale zna, znak hajsów. Nie, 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 o jak dobrze, że on był za mały. Och, jak dobrze, że on był za mały, nie? Był za mały na szczęście na to, żeby po prostu wysłać jeszcze jedną kulkę i dzięki temu, chyba tylko dzięki temu po prostu jeszcze mnie nie rozpękł, bo bym jeszcze raz by strzelił, prawdopodobnie by wystrzelił tym wirusem, wtedy on by we mnie poleciał i bym generalnie umarł. Znaczy bym się rozpękł na milion kawałeczków, więc byłoby naprawdę, naprawdę nie, nie fajnie, nie fajnie. Dobra, tutaj widzę, że są Turki, jest jakiś P C, P, P C S. Dobra, lecimy do niego, mam nadzieję, że dam radę go zjeść. P C S, no do, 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 dawaj, ten Turk mnie zje, ten ty, Turk. Znaczy nie, nie zje mnie, ale zje mi tamtego, a jak zje tamtego, to wtedy mnie też. A dobra, już się tutaj zaczynam łączyć, zaczynam się łączyć, dobrze, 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 dobrze. Co ty robisz, gościu? Dobra. Turku, panie Turku, dzień dobry. Spierniczy mi. Oj, oj. O, dziękuję, dziękuję, panie Turku. Bym cię nie zjadł, ale na szczęście <laughs> ja bym tak sobie mógł stać w sumie. Dobra, nie rozpękam się, chyba jest za mały, żebym się na niego rozpękł. Tak mi się wydaje, że jest, że jest za mały, a ja sobie pójdę po prostu na dół. Mam nadzieję, że znajdę tutaj jakichś, jakichś fajnych przeciwników. Dobra, zajebiście, jestem piąty. Idzie naprawdę, naprawdę sensownie w tym, w tym podejściu dzisiaj, w tej grze. W tym odcinku jest naprawdę, naprawdę fajnie i jak dobrze pójdzie, już mam kurde trzynaście minut, to prawdopodobnie nawet nie, nie dam rady sobie kurde tego znaczka hajsowników dorzucić w tym odcinku, dopiero od następnego, jeśli będziecie chcieli dalej te, te, tę grę oglądać, to dopiero wtedy będę sobie mógł coś takiego zrobić. To możecie mi w takim razie napisać, czy chcielibyście, żebym sobie użył takiego znaczka hajsów, bo, bo kurde hajsem jako tako, jakby nie patrzeć, troszeczkę jestem. Ojej, dobra, muszę spierniczać na górę, wiecie, bo ten M, M mnie zje. Więc muszę spierniczać, bo, bo to jest niebezpieczne, to jest po prostu niebezpieczne, że on tutaj jest. Mam nadzieję, że on się nie rozpęknie, ale chyba jak się rozpęknie, w sensie jak, jak, jak kliknie spację i się podzieli, to, to i tak mnie chyba nie zje, więc tyle dobrego. Dzień dobry, panie hajsowniku. Jeszcze, jeszcze znaczka nie mam, więc, więc wiecie. Ale jestem trzeci i to mi się bardzo podoba. Mi się bardzo podoba. Tutaj widzę, że hajsów jest naprawdę, naprawdę dużo. I da ci kurde. Jednak wygrali tę swoją wojnę z tym R Z C W. Tak, takie mam wrażenie. Dobra, lecimy tutaj. O, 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 panie Turku. Chodź tutaj, Gen, Gen Metalk. Widzę, że jesteś Turkiem. Chodź no tu. Chodź no tutaj, Turku. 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 Rurku. Rurku. Co to za upierdolony stół tutaj?
Dobra, chodź tutaj, Turku. Ja, ja cię dojadę. Jens Metal, Metalici, czy jak się tam kurde nazywasz. Kurde, no chyba gościa nie dogoni, nie? Niestety, gość jest za duży. No, muszę się obrócić tak, żeby... Dobra, udało się. Jakoś przeszedłem pomiędzy tymi minami. Ja bez sensu w ogóle tutaj idę, kurna, to jest tak dużo min. Zaraz ktoś przyjdzie, stwierdzi, że kurde jednak, że, że mnie zje i, i będzie po mnie, no nie? Kurde, jestem drugi, to jest całkiem niezła sprawa. M M-kę rozwalili. A, rozpękł się i go zjedli prawdopodobnie. No to to mi się podoba. Dobra, dzień dobry panie Niemcy, panie Niemcy, panie Spuk, Sproki. Ach, cholera, dobra. Serhat go, go uratował tam troszeczkę, znaczy uratował, no zjadł go, ale coś mi się wydaje, że goście grają w, w tym, w koopie, bo dał się zjeść temu mniejszemu. Kurde. Byleby tylko nie dać się zjeść mi, bo i tak nie miał szans na ucieczkę, więc po prostu dał się zjeść tamtemu. No ale dobra, lecimy sobie. Widzę, że już, o, zaczynają mi się łączyć kulki i bardzo mi się to podoba. Kurde, już jestem czwarty, dopiero co byłem drugi, co to ma być? A cały czas rosnę, to nie jest tak, że cały czas mi masa spada, tylko że oni rosną bardziej. O, dzień dobry panie U S S R. U, U S S R, dobra, ja się tutaj łączę, ale chyba nie dam rady tutaj dojść niestety. Dobra, w takim razie pójdziemy tutaj do Tifa. Panie Tifie, daj się zjeść. Tif. Dobra, chyba mi się uda, tylko, tylko sobie podejdę, połączę się i teraz właśnie nie wiem, czy mam się rozpękać, bo jak się rozłączę, to prawdopodobnie to jest, jest ryzyko, że go nie zjem, więc spróbuję go zjeść normalnie, a dopiero jak mi się nie uda, to wtedy, to wtedy się rozłączę, wiecie? Dobra, nie, nie zjem go, spróbujmy. Dobrze, udało mi się, na szczęście. Już kurde się bałem, że, że, że może się nie udać. A widzę, że to U S S R mnie kurde będzie gonić i prawdopodobnie ku-, mnie kurde zje. No ale dobra, ja sobie uciekam na górę, tutaj też widać, że ktoś jest większy ode mnie, przynajmniej jedną kulkę ma większą od tej mojej mniejszej kulki. Wiecie, o co chodzi. Ale mam nadzieję, że wszystko ładnie mi się uda. Dobra, zobaczmy. Hop, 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 lecimy tutaj na górę. Tutaj na górze był jeden typek. Mam nadzieję na, na to, na zjedzenie go, tylko że... O cholera, on mnie kurde może rozpęknąć, wiecie? On może mnie próbować rozpęknąć, ale na szczęście nie próbuje. A tu jest Stalin, cholera, a Stalin jest kurde drugi, a tutaj jeszcze U S S R jest, jest Stalin, tutaj kurde jest niebezpiecznie. O, jakbym ja tutaj... O nie, o nie, U S S R chyba będzie najlepsze, co? Kurde. Dobra, muszę spierniczać. On mnie zje, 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 on mnie zje. Kurde, no nie, no nie, co ja zrobiłem, za blisko podszedłem, a już ku... ja pierniczę, dobra. Na szczęście mam jeszcze jedną kulkę. Tamta była, co prawda była dość spora, ale na szczęście nie była aż tak duża. Dobra, ja lec-, lecę tutaj, zjem dwóch, żeby się odrobić i staram się uciec. Jestem... O nie, Stalin mnie zje. Teraz Stalin mnie zje. Jeszcze jest boostowany przez niego, nie? No to fajnie, no to fajnie. <laughs> <laughs> Ojej, ojej, jakie to było dziwne. Dlaczego on to zrobił? Nie rozumiem, ale bardzo mi się to podobało. Podzielił się, dał się zjeść mi. Jestem drugi. I to jest fajne, okej. Mam w sumie pięć i pół tysiąca, cztery i pół tysiąca, przepraszam, nie umiem liczyć. Więc jest dobrze. Jok. Jok, jok. Dobra, lecimy. Co ja mogę tutaj zrobić właściwie? Tutaj widzę Gimpera. Ale, ale z tym nie chcemy. O, dobra, tutaj widzę, że ktoś jest rozpęknięty. Mam, mam nadzieję na to, żeby go zjeść. Kurde, ten gościu, co prawda ten gościu jest czwarty, a ja jestem trzeci, ale on jest w jednej kulce, a jestem w dwóch kulkach, więc nie jest naprawdę nie jest dobrze, bo gość mnie, ale nie, nie goni mnie tak naprawdę już. Dobra, chodź tutaj gościu, ty cały czas widzę, że niby coś tam rośniesz, ale cały czas jesteś kurde mniejszy ode mnie. Mówię do tego, tego, o. Do tego, tego. Masz cały czas ten sam kolor, więc chyba cały czas żyjesz w ogóle tym samym życiem. Nie jest tak, że cię zjadają, tylko po prostu nie możesz się dobrze rozwinąć. Ale widzę, że już całkiem nieźle mu idzie. Więc, więc w sumie nie ma takiej tragedii, nie będę tutaj się z niego ani podśmiewywał, ani nic. Dobra, chodź tutaj, A, A, A sto jeden, A sto jeden, albo dobra, A F A. Tylko kurde, ja bym się chciał połączyć i wtedy bym się wystrzelił w tę afę, wiecie? To było najfajniejsze, a nie to, że... Kurde, ten gościu już jest dziewiąty. A dużo, dużo, dużo mniejszy jest ode mnie, nawet jakby się połączył, chyba że to jest jego trzecia kulka. Nie, to jest musztarda. O kurde, o kurde, musztarda jest szósta. O dobra, już się, już się łączę. Chodź no tutaj, chodź no tutaj. Ja już jestem po, prawie połączony jestem. Więc jest dobrze, uwaga. cztery tysiące mam, co prawda. Kurde, zobaczcie, widzicie, już mi spadło kurna pięćset tego. To jest afa, jego chciałem zjeść. Zobaczmy, podlecę tutaj na górę i zobaczymy, jak mi to tutaj wyjdzie. Cholera, oni będą do mnie strzelać, coś tak czuję. O, panie kolego, panie kolego, ciebie spróbujemy zjeść. Tylko kurde, boję się troszeczkę, że jak się rozpęknę, to gościa nie dogonię, w sensie... Dobra, nie wiem, czy, czy, czy mam się rozpękać tutaj. A dobra, jolo. Lecimy tutaj, kurde. Lecimy tutaj, kurde, to jest ten niebieski. Ten rusek, no. Cholera jasna. <gasps> Ten się rozpękł. No i to, to, to jest kurde to. To jest kurde to. Ja sobie tutaj polecę tutaj od razu na, na lewą stronę, bo tutaj będą ludzie uciekać przed tym ruskiem i może jak tutaj połapię kurde jakoś. Czy dam radę? Żebym ja go zjadł. Żebym tylko ja go zjadł. Ja, go, ja, bym, ja bym go chciał zjeść. Dobra, mam tego, mam tego. Dobra, jest na razie bardzo, bardzo dobrze. Mam pięć i pół tysiąca. Cały czas się rozwijam. Jestem pierwszy. No i to mi się podoba. Tylko żeby te, teraz się tylko kurde utrzymać. Żeby się tylko kurde utrzymać. Żeby nie spać zbyt, no żeby zbyt nie spaść. O, no tak, no dobrze. Dobra, lecimy, kurde. Jestem pierwszy, więc jest naprawdę, naprawdę dobrze. Co prawda ten, temu Ruskowi chyba dużo nie brakuje do mnie. Takie mam wrażenie, zwłaszcza że on był przed chwilą w jednej kulce, a ja jestem w dwóch kulkach i idę w jego stronę. Ale dobra, ten plisnął mnie prawdopodobnie, w sensie tego plisnął ni- niestety nie złapie prawdopodobnie. Lecimy do tej musztardy, kurde, bo, bo ten gościu mnie denerwuje. Cały czas jest takim jakby moim nemezisem, on mnie próbuje cały czas zjeść i tak dalej. Dobra, tutaj jest ten Rusek. <gasps> Dobra, ten Rusek widzę, że już mnie wyprzedził. Już nie jestem pierwszy, ale spokojnie, jestem drugi. Wcale nie jestem rozpęknięty, jeszcze się odbijemy, jeszcze się kurde odbijemy. Tutaj jest ten R S, dzięki któremu jestem pierwszy. Co prawda gościu, gościu chciał dobrze dla siebie, nie to, że się podłożył, ale...
Ale udało mi się go zniszczyć i na szczęście zdobyć to pierwsze miejsce. Dobra, idziemy tutaj na dół. Czy ktoś się tutaj... Nie no, obaj uciekli ode mnie, nie? Ja pierniczę, teraz znowu, znowu się dzieje to, że ja cały czas mi spada, kurde, wszystko. Cały czas mi, kurde, spada wszystko, a ja się nie, nie mogę ten... Nie mogę nikogo zna- znaleźć, ale dobra, na razie jestem w dwóch kulkach, więc w sumie nie ma, nie ma takiej tragedii, no bo tak naprawdę muszę po prostu poczekać na to, aż, aż się połączę. Dobra, już widzę, że się łączę. Już widzę, że się łączę, tak naprawdę mógłbym się połączyć. Tutaj cegła, cześć cegła. Oj, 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 nie, dobra, tam to nie mam co iść. Dobra, U S S R, może, może uda mi się go zjeść. Może uda mi się go zjeść, kurde, byłoby dobrze, byłoby dobrze, byłoby naprawdę, naprawdę dobrze. Jakbym go wpierniczył. Ale się boję, że niestety nie dam rady. O kurde, tu jest ten Rusek? Kto to jest taki duży? Dobra, nie wiem. Połączmy się. Dobra, połączyłem się, mam cztery i pół tysiąca tylko. Ja piernicza, byłem taki duży. Dobra, panie Cegła, niestety, niestety koleżko. A tam jest ten Rusek? Czy, czy kto tam jest? No i da się zjeść Ruskowi. No chyba, no, no nie mów mi, że dasz się zjeść Ruskowi. No dobra, nie wiem kto tam jest, ale dobra, spierniczam. O, pięknie, tutaj może jest szansa na to, że, że cokolwiek się tutaj uda zjeść. Disrat już tutaj odpuścił U S S R. Dobra, dobra, dobra. Muszę, muszę troszeczkę iść tutaj na, na ukos, żeby gość nie mógł uciec ode mnie. Nie no, nikt tutaj, kurde, nikogo nie zjem, no nie? Nikogo nie zjem. O, musztarda tutaj jest. Ale ile tutaj jest min? No nie, no nie, nie dam rady nikogo tutaj zjeść, nikogo tutaj nie zjem. Naprawdę nikogo tutaj nie zjem. O ja pierdzielę. Nie, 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 no i super, no i super, kurde. Co prawda jestem cały czas pierwszy, ale już mnie tutaj zjadają. O kurde, cegła. Cegła, co ty robisz? Cegła się rozszalała. Cegła się rozszalała, cholera. No nie. Cegła, zjedz, zjedz tę cegłę, zjedz tę cegłę, zjedz tę cegłę. Kurde, no i, no i będzie dupa, no i będzie dupa, już jest po mnie. Już przegrałem, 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 przegrałem. Cegła, chodź no tutaj do mnie. Mam nadzieję, że kurde dam radę gościa zjeść. Nie! No i dupa. No i dupa. A tak dobrze szło. No dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nawet przez jakiś czas byłem pierwszy, kilka razy byłem pierwszy, więc w sumie nie szło mi aż tak tragicznie. Co prawda później mnie zjedli w bardzo głupi sposób, po prostu umarłem. Nie mogłem znowu nikogo zjeść, więc się po prostu wkurzyłem już w pewnym momencie i stwierdziłem, że ach, jolo, jadę. No i wleciałem w takie miejsce, że po prostu mnie rozpękli, jak mnie już rozpękli, no to mnie zniszczyli, co było normalne. No więc dobra, to było na tyle w, tym, w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej tego agar kropka i o, bo wiem, że to się może szybko znudzić, więc po prostu jak zobaczę mm, spadek zainteresowania, to po prostu przestanę to nagrywać, więc jeśli was to interesuje, to po prostu pokażcie to zainteresowanie. Dobra, więc na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i siema.